Witam Was serdecznie, Max Payne kropka P L przedstawia MotoGP dwadzieścia. W tym odcinku kontynuacja wyścigów historycznych. Tym razem sobie wezmę ten poziom trudności hard, przejadę te sześć okrążeń na trasie Kataru. No, wybiorę sobie jednak tego Casey'a Stonera tutaj w tym odcinku, bo jak pamiętam jeszcze w roku dwa tysiące jedenastym miał ten dwadzieścia siedem numer. Później w roku dwa tysiące dwunastym już miał tą jedynkę. Dlaczego? Dlatego, że wygrał tytuł mistrzowski, a ktoś wygrywa tytuł mistrzowski, może tutaj po prostu ten numer zmienić swój na numer jeden i w następnym sezonie startować właśnie z takim numerem. Ale widzę, że tą dwudziestkę siódemkę jednak tutaj sobie zostawił Casey Stoner, ale też widzę w ówczesnych czasach, że tak Jack Miller idzie w jego ślady, bo też ten numer startowy miał czterdzieści trzy, a teraz sobie zrobił z taką australijską też takie tło i bardzo mi tutaj właśnie to przypomina, tak jakby po prostu, yy, no wiadomo, szedł w jego ślady, ale zobaczymy, co Jack Miller pokaże w tym sezonie, co w następnym sezonie pokaże, no zobaczymy, jak tutaj się to wszystko będzie układało. Ja tutaj oczywiście pokażę jeszcze Casey'a Stonera, ten showroom. No ta jedynka dość fajna jest tutaj na tej owiewce, chociaż ten numer delikatnie bym może przesunął, ale dobrze to wygląda, naprawdę dobrze. Zupełnie inaczej ten Repsol wyglądał. Tutaj, tak jak mówię o tych dostawcach opon, tutaj było jednak w roku dwa tysiące dwunastym Bridgestone tą dostawcą opon, zniknęły te kurde śmieszne skrzydełka, teraz ich po prostu nie ma. Tutaj oczywiście inaczej to wyglądało, ale wiadomo, może w przyszłości też tutaj będzie inny dostawca, nie tylko Michelin, tych właśnie tutaj mm, opon. Dobra, ja sobie tutaj wezmę tego zawodnika, bo coś mi się wydaje, że nawet to, to jest o wiele lepszy motocykl, jak on tutaj się rozwijał. Na przykładzie Repsol Honda dwa dwanaście, a Repsol Honda rok dwa tysiące dwa. No, przeskok czasowy, nawet widzę, jak ten motocykl tutaj wygląda, jeżeli chodzi o te zarysy. Troszkę jest inaczej. Tutaj jest troszkę inaczej, ten zadupek chyba nawet jest trochę inny. Tak patrzeć się na to. Bardzo troszkę jest inaczej, tak. Te motocykle naprawdę ewoluują tutaj w tej klasie. Dobra, ja tutaj sobie wezmę Casey'a Stonera. No, będzie ciężko, może mi się uda na tym poziomie trudności jechać, bo jeszcze nie miałem możliwości przetestowania w ogóle tej Hondy, dlatego ja tutaj nie dokonuję żadnych ustawień, pojadę
We're now broadcasting from the starting grid where everything seems ready. It's always difficult to predict the results of a race like this, but the riders we're seeing right now definitely seem to be the favourites.
w miarę swoich sił. Dobra, ale tutaj zapominając, bo już tutaj jest poziom trudności wyższy, pojadę sobie na twardych jednak oponach i paliwa jak najwięcej. No szkoda, że tutaj nie ma możliwości wystartowania.
Shortly here in Doha, and the riders are ready to compete on an amazing illuminated racetrack.
Tutaj chyba nie było sprzęgła. Albo było, już nie pamiętam. Nie, na najsłabszym poziomie nie ma sprzęgła. O kurde. Nie, tutaj nie ma. Tutaj nie ma sprzęgiełka. Pewór pozycja dwa. Casey Stoner. Tak delikatnie tutaj się uderzyłem. Ukawa. Tutaj te zakręty. Ciasno na Kano. Colin Edwards. Ach, tutaj zapomniałem, że tutaj się jedzie na petardą ten zakręt. Ale szybki ten motocykl jest. Jeszcze przed chwilą jechałem innym motorem, a teraz zupełnie na Kano. Spokojnie. Ach, szarpa ta Honda troszkę. Ach, troszkę przestrzelam te zakręty. Tak jak mówię, jestem jeszcze przyzwyczajony do jazdy, ale myślę, że trochę bym musiał poćwiczyć i wtedy już ta Honda, już bym miał ją opanowaną. Dobra, jedzie Casey Stoner, oddalając się od swoich rywali. Spokojnie, spokojnie w te zakręty tutaj. Ach, tutaj troszkę szarpło. Po betonikach już jest sekunda przewagi nad rywalami. Ciekawe, jakie tutaj będę czasy robił w tym Grand Prix Kataru. Wiem, że w klasie królewskiej coś tam jechałem w granicach pięćdziesiąt dwa, ale tutaj będzie zdecydowanie wolniej. Jeszcze muszę patrzeć się, ile tego paliwa jest, bo jednak sześć okrążeń, a sobie tutaj przełączę na pozycję jeden, bo zabraknie. trzy litry paliwa zdecydowanie zabraknie. Muszę sobie mapę przełączyć. Przestrzeliłem ten zakręt. Kurde, dobrze, że tu piachu nie ma, bo już bym po prostu glebę zaliczył. Taką konkretną. Ach, troszkę. Chyba jednak z ustawieniami, bo jednak tutaj jak sobie nie poustawiam tego motocykla, zupełnie mi się dziwnie jeździ.
Ale przewaga jest, naprawdę spora przewaga jest. Casey Stoner. Ja myślę, że jak się wybierze tego Casey'a Stonera i później tak sobie potrenuję, poćwiczę, to na pewno później w takim odcinku takim specjalnym, nawet na najtrudniejszym poziomie trudności, no nie powinien mieć e, takich problemów, bo widzę, jak to jest na osiemdziesiąt procent z taką przewagą i wygrać tych więcej punktów, tych diamentów, żeby odblokować więcej zawodników, więcej motocyklów. Ale wiadomo, jak ktoś się na przykład jeździ w takiej klasie historycznej, na najsłabszym poziomie trudności, czyli tam na medium, to też wszystko odblokuje, bez niczego. Wystarczy jakąś nawet trudność to sprawia, no to wiadomo, jednym zawodnikiem tylko się nauczyć jeździć i co Grand Prix wygrywać. Casey Stoner. Spokojnie, spokojnie, bez wywrotki, normalnie. Może jeszcze tutaj pokażę z innej perspektywy kamery. No troszkę ten wyświetlacz też jest inny. Trakcja kontroli A W, E B S i tutaj pięćdziesiąt pięć. Może mi się uda, bo tak właśnie plus minus dwie sekundy to jest, jeżeli chodzi o motocykl z roku dwa dwanaście, a z roku dwa dwadzieścia. Ale jest dobrze, jest dobrze. Dopiero trzecie okrążenie Grand Prix. Szkoda, że Casey'a Stonera też nie ma właśnie w klasie królewskiej, naprawdę. Bo mógłbym powiedzieć, że no, gdyby on po prostu się tak nie przejmował tymi konferencjami prasowymi, tymi wywiadami, bo też to jest zawodnik, który jeździ na motocyklu, to nie jest tylko jazda, to nie są tylko treningi. On też tutaj musi udzielać wywiadu, taki zawodnik, konferencje prasowe i chyba go to, to za bardzo przytłumiło, bo też chodziło o też poprawność e, taką e, wypowiadania swoich zdań. Też tutaj chyba sprawa była związana z tym, ale Casey Stoner później został tym całym, e, że tak powiem, testerem dla Ducati. Dużo na pewno dzięki niemu tego Ducati się wzmocniło przecież, jak teraz jeździ Ducati. Praktycznie rywalizacja z Hondami teraz jest. A spokojnie, Casey Stoner. Ja to oczywiście na pozycję jeden jeżdżę, ten Mapping Power.
O, ciekawi mnie tutaj, jak tutaj wycisnę. czterdzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy. Tak, jeden pięćdziesiąt cztery. Ale tutaj przestrzeliłem, ale nie szkodzi. To jest tak duża przewaga. Ciekawi mnie podczas takiego wyboru zawodników. Jeżeli ja sobie wybiorę Casey'a Stonera, e, jak tutaj, y, czy w rywalach też będę miał Casey'a Stonera? O, takie podwójne będzie. Nie wiem, bo jeszcze mi się tak nie zdarzyło, żebym ja sobie wybrał zawodnika i też tutaj jako komputerowy bot też tutaj jest na start mecie, ale chyba mi się wydaje, że takiego czegoś nie, nie ma. Dlatego, tak jak mówię, najlepiej sobie wybrać najlepszych zawodników, czy to są w klasie e, właśnie tych pięćsetek, czy to jest e, właśnie ta klasa czterosuwowa. Troszkę będzie dłuższy odcinek, ale dobrze sobie wybrałem te opony. Jeszcze trzy litry paliwa, no to spokojnie. Za chwilę będę mógł normalnie zaryzykować i jechać na pełnym, na pełnej mocy. pięć sekund przewagi nad Jorge Lorenzo, więc też tutaj motocykl od Jorge Lorenzo też tutaj jest bardzo mocny. No i pozycja dwa P W R a sobie tutaj przełączyłem, bo już naprawdę jeszcze troszkę odskoczę rywalom. Może mi się uda zrobić taki czas jeden pięćdziesiąt trzy, chociaż byłoby, nie, byłoby realne. Byłoby realne zrobić taki tutaj czas na Grand Prix Losail. Wystarczy zobaczyć, wjeżdżam w te zakręty, tutaj się bardziej napędzę. Ale mam jeden dziewięć paliwa, nie wiem, czy mi to starczy. Ach, tutaj troszkę mnie zachwiało. Jaka tutaj jest przewaga? Ale widzę, że ch-, tylko Jorge Lorenzo się tutaj na mapie tylko pokazał, resztę już w ogóle nie widać.
Ach, tutaj, żebym tylko nie wjechał na te zielone. Jest dobrze. Jest dobrze. Myślę, że to jest już naprawdę spora przewaga. Te zakręty na spokojnie tutaj trzeba jej brać. Casey Stoner. siedem sekund przewagi. O kurde, paliwa mi brakuje już. Na zero. Normalnie. Ale bym normalnie i wtedy właśnie to jest, właśnie brakuje tutaj w tej grze. Jeżeli ktoś tak gra, gra i czasami tak nie zerknie, ile ma tego paliwa, no to może później być bardzo cienko. Ale jest pięćdziesiąt trzy, o tym właśnie mówiłem, że jestem tutaj w stanie zrobić taki czas. No i tak do klasy królewskiej, no mogę powiedzieć, że bardzo blisko, jeżeli chodzi o te właśnie czasy. Jednak te osiem lat, tylko nie wiadomo jak tutaj oni też te motocykle zostały zrobione. Bym musiał zobaczyć, tak jak mówię, na oficjalnej stronie i zobaczyć właśnie, jak te czasy są tutaj robione przez tych zawodników. Bo mi się wydaje, że no chyba z dwie sekundy jednak, albo półtora sekundy. Ostateczny lap, mamy jeden litr paliwa, jeden jeden. Zdecydowanie mi się troszkę zwiększy, bo to jest przełączenie mapy. Na mniejszym zużyciu paliwa jadę, ma mniej mocy ten motocykl. Czas może troszkę straci. Jeszcze tutaj zwiększyła się przewaga do dziewięciu prawie sekund, więc tutaj zdecydowanie sobie dobrze radzę. Ale czas będzie słabszy. Nie będę już tutaj miał jeden pięćdziesiąt trzy, nie sądzę. Tak jeden pięćdziesiąt pięć tutaj pojadę. Może lepiej, może lepiej, może gorzej, ale teraz zaryzykuję. Na jedynkę przełączam P W R-a, a dwójka. Do końca, do końca. Ale teraz paliwo schodzi, naprawdę teraz paliwo schodzi to bardzo szybko, drastycznie. pięćdziesiąt, nie, jest pięćdziesiąt trzy. Nie sądziłem, że jednak tutaj wykręcę na pięćdziesiąt trzy.
ten czas. O, dwie sekundy tutaj przewagi miałem nad rywalami, ale fajnie mi się tutaj jeździło z zawodnikiem, jakim jest właśnie Casey Stoner. Może taka jeszcze powtórka z tego wyścigu, to będzie taki dłuższy ten odcinek Casey'a Stonera. No wiadomo, Casey Stoner z roku dwa dwanaście, a Valentino Rossi z roku dwa dwa, no to wiadomo, jaki to jest różnica w tych motocyklach. I tutaj... Ale tam wyrzuciło kogoś, normalnie. Wystrzelił to. Chyba to był nawet Colin Edwards, jak tam widziałem. Nakano tutaj na swoim Kawasaki. Ja powiem tak, że motocykle Kawasaki, one tutaj się bardzo widoczne są w klasie World Superbike'ów. Tam tam właśnie Jonathan Rea bardzo dobrze jeździ. I oczywiście też dobrze idzie Alvaro Bautiście, który tam Ducati też jeździ. Jak pamiętam, Alvaro Bautista, jak tylko przeszedł do klasy World Superbike, tam zaczął wygrywać naprawdę z kosmiczną przewagą. Ale w końcu, w końcu co się stało? No, nie zdobył swojego tytułu mistrzowskiego w klasie World Superbike Alvaro Bautista. Kilka chyba mu tam punktów brakło, by musiał to prześledzić jeszcze, jak tam w klasie, w klasyfikacji generalnej tej World Superbike'ów, jak to wyglądało. Ale coś mi się wydaje, że Alvaro Bautista był chyba na drugim miejscu. Dobra. Także tutaj takie jazda moja, no nierówna jazda, mogę powiedzieć. Na pierwszy raz to i tak dobrze. Kontynuuję to. Casey Stoner, Jorge Lorenzo i Kawa. Dobra. dziewięć tysięcy, tym razem więcej trochę. Będzie można coś więcej kupić, coś więcej wybrać. I tak samo jak tutaj widoczne jest, kurde, następne wyścig, no i nie mam do możliwości odblokowania tego Marco Simoncelliego, ale mam tutaj Casey'a Stonera, biorę go tutaj, rok dwa jedenaście, o czym mówiłem, tutaj by był z numerem dwadzieścia siedem, mam tutaj cztery, a wezmę tego Ducati, dokładnie jeszcze trzy tysiące zaoszczędziłem, gdzie będę mógł sobie coś odblokować następnym razem. Także jak wam się podobał ten odcinek z Casey'em Stonerem, możecie mi tutaj śmiało zasubskrybować, dać łapkę w górę, także do zobaczenia do następnego odcinka.